Yo, siemanko, w kolejnym odcinku na moim kanale. Dzisiaj ze mną jest
Siema.
Mikołaj.
To co ojca chcesz?
A dzisiaj, o, dobra.
To co chcesz? Czego jej ojca?
A dzisiaj musimy naprawić szkołę.
A dzisiaj będziemy grać. Wyczyścimy szkołę, to pierwsze. A drugie, że będziemy grać w Mikiwice, trzecie.
Piżamę do spania? To musimy się wykąpać. Chcesz się kąpać już?
Kolejny odcinek z życia z prawdziwe życie.
Chyba jeszcze nie. Bo już niedawno wstała.
Po prostu ostatnio
Mamo, daj melona.
usunąłem, ponieważ nie wiedziałem, czy je dodałem, czy nie. Po prostu musiałem usunąć, bo nie chciałem wam dwa razy tego samego filmu po prostu wrzucać, ale teraz jest ok. I od razu go po nagrywkach będę montował, żebym już wiedział, że
Widzowie, w ogóle wy nie wiedzieliście, że my nagrywaliśmy taki odcinek pewien, ale Kacper musiał to usunąć, bo nie miał miejsca na nagrywanie. I to był jeszcze z Arimar, kiedy był.
film z Halloween, to nie o to chodziło, tylko po prostu mi wywalało wszystko.
Na Halloween.
Ja go chciałem zmontować, bo po prostu było za dużo materiałów. Oprócz tego miejsca mi brakowało na same zmontowanie filmu, więc to też.
Nie, nie, ja
Miki, ty sobie odbierz w końcu ten klucz do banku.
nie gotowanie.
Właśnie, bank zbudowaliśmy.
I to włączę na 23
Dobra, dobra.
Miałem wam nie
stopnie, to mi grzeje.
Ty zbudowałeś.
pokazywać?
Ja nie budowałem.
Ja zbudowałem, no to ja zbudowałem.
W sypialni dochodzi do 21, jak to się nagrzeje, więc wiesz, do sypialni 21 wystarczająco.
Mieliśmy wam nie pokazywać, bo jest wielka w ogóle zmiana. To aktualnie to może być ostatni film w tym miesiącu na Mikiwicach, ponieważ robimy wielką metamorfozę Mikiwic i będzie to wszystko zmienione.
A wiesz, no, a nie, jeszcze nie
Naprawdę będzie dużo tego wszystkiego.
Okej.
Myślę, że wam się to będzie podobać.
Kacper nawet mi o tym planie nie mówił, ale okej.
No mówiłem ci.
Ale może być. Kiedy?
Mówiłem ci nawet... Czekaj, kiedy ci to mówiłem? Dzisiaj wczoraj ci nawet mówiłem.
Nie mówiłeś? Ale to ja nie słyszałam najwyżej, albo... Nie, ty mi mówiłeś o Palionowie. O Palionowie.
Nie. Ale dobra.
Tak.
Chyba nie słyszałeś, ale...
Ja to sobie dodaję.
Ja Palionowa nie oglądam, ale dobra. Dlaczego ty masz codziennie innego skina? No przestań mnie bić.
A co, nie mogę?
Chodź sobie, chodź do domku sobie weź ten klucz. Do banku.
Tak, a idę zobaczyć bank.
Właśnie, to jeszcze nie wiesz w banku.
A nie może... Ja zrobię lepiej później ten bank, dobra? Trochę go powiększymy go trochę i ten. Jeszcze zremontujemy, dobra?
Po co powiększyć? Co tam ma być jeszcze? Recepcja, ale to recepcję można poprawy zrobić.
Żeby po prostu był większy. Jest trochę mały.
Aha, i będzie pusto tam, tak?
Nie, po prostu, żeby był ładniejszy, o to chodzi.
Ty będziesz zajmował specjalnie miejsce, żeby było ładniejsze.
Rozumiesz?
Ja po co mam mieć więcej miejsca, jak tam będzie pusto po prostu i tyle. Tam coś tam jest.
Ale ja nie chcę więcej miejsca, ja chcę po prostu, żeby był ładniejszy.
No, żeby był ładniejszy, powiedziałeś, żeby powiększyć go.
No wiem, bo mi się pomyliły słowa.
A ładniejszy coś chcesz w środku dodać jeszcze, żeby był ładniejszy.
Ale od zewnątrz mi chodzi.
Od zewnątrz, aha.
Bo od zewnątrz by można było.
Ja bym chciał jeszcze tam recepcję zrobić. Dlaczego ja nie mam drzwi w domu? Ja tak nie miałem, tylko ja tak miałem. Tak, bo... Uuu. I tutaj coś pewnie zrobiłem, ale dobra.
Nie.
A, zapomniałem Marcelowi powiedzieć o tym.
Mamy faktycznie.
Jezu, jaki mam pełny ekwipunek z sztabkami złota, wszystko w końcu do banku idę oddać, będę miał miejsce, będę miał miejsce. Co prawda już się noc robi, ale bank jest zamykany o 22, więc chyba jeszcze zdążę.
Chodź do endu, walczysz ze smokiem ze mną.
Jezus, ty walczysz 15 raz w tym endzie. Ja tam nie idę. Generalnie jest chyba już 19, ale dobra.
Kurde.
Zdążę, zdążę. Do 22 zdążę. Gaz, gaz, gaz.
Dobra, zabity.
Jezus Maria, jak to tam buczy. Kółka, nie? Zdążę jeszcze dobiec do banku. Jest już 20.
No ja jutro na szkolenie jadę, nie?
Już za niedługo się zbliża chyba 21. Zdążę, zdążę, zdążę. Jeszcze godzinka mi została to. Chyba jeszcze będzie otwarty. Jest, zdążyłem. Nie. Guzik!
Krowy, gotowy?
Klucza zapomniałem.
Ojciec Boży?
Co ty robisz?
Ojcze nam cię wolny.
Ola.
Ja umrę z głodu, ja tego dzisiaj nie zrobię.
Mama!
Bo jak zrobię to dzisiaj, to ja umrę z głodu, ja jeszcze nie mam tego klucza, bo sobie nie zapomniałem dać. Hihihi.
Pokaż się.
Co?
Pokaż się.
Co ty robisz?
Się nacięła się ćwiczy.
Mama, chodź tu! Gdzie? Od kiedy Olka może nożyczki?
Jakie nożyczki?
Najlepiej ma obcinać włosy, no.
Chodź tu, Ola.
To mam wycinać?
Dobra, to kończę. Chodź. Nie, idziemy się myć.
Nie, nie, nie da. Tak wycinać.
Dobra, się nie przejmuj. No.
Remont.
Chodź, będziemy wycinać tu.
Nie walcz.
Chodź. Chodź.
Nie. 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 Nie.
Nie.
A znasz to? Są pająka. Znasz to?
Nie, <laughs> nie wiem, o co ci chodzi. Jezus Maria. Minuta mi...
Coś takiego kiedyś było.
Ja pier... Jest? Nie. Czy ja się właśnie zaczasnąłem?
Chyba jajkiem jest.
Co? O siema.
O, to jesteśmy zaczaśnięci teraz.
Jajkiem? Na pewno?
Mam, no, otworzę moim kluczem. <laughs> Patrz. W którą stronę rzucę perłę?
Ty zawsze jak my nagrywamy odcinek, to takimi głupotami się zajmujesz. Chodźmy spać.
Budujemy coś?
No ja nie wytrzymam z tobą.
Już, już.
Ty zrzucasz jakieś perły, bijesz się ze smokiem, tak ci się nudzi. Idę spać.
No.
No na drugiej stronie tak. No.
Ja też idę spać.
O, widzicie, remoncik. Chyba wam pokazywałem już ten remont, ale chociaż nie wiem. Mój w domu na Mikiewicach. Proszę, idź spać.
Miłego wieczoru. No, dzięki. No, pa.
O, jest. Co mam to jest game?
Ja muszę zrobić ten mój remont w domku.
Dlaczego teraz sobie walisz tryb kreatywny?
No, robię remont w domku, nie rozumiem.
Teraz musisz?
Tak.
Widzowie ogólnie, wy nie zwracajcie uwagi na Mikiego, bo on zawsze w każdym, tylko od zera do milionera na Robloxie w miarę się słucha zasad, ale tak to nie.
No co ja mam robić tutaj?
Chodź ze mną sprzątać tą szkołę, a nie.
Halo. Ale ja już posprzątałam, zauważ.
Posprzątałeś? Nie!
No.
Co to jest?
To.
Pajęcinę widzę. Pajęcinę widzę. Pajęczynka. No Jezus Maria, nie mam tego. Mieczyka. Tu pajęcinki są.
Gdzie?
Tu.
Gdzie tu? Gdzie tu?
W sali gimnastycznej.
Ale chłopie, to jest kosz! To jest przecież kosz! Zawsze tak było! Oddaj mi fajerwerki.
Aha, to twoje fajerwerki. Czekaj, podbuduję się i zobaczymy.
Jest, ale
Bo to zawsze spadało. Zobaczymy, czy spada. Wtedy to może zostać.
to zawsze tak było, chłopie. Mam wagonik.
No i widzisz, nie spada.
A to zawsze tak...
Zawsze spadało.
Zawsze tak było.
Zawsze spadało. A to nie spada, jak tu daję.
Nie no, zawsze tak było. Nie pamiętasz?
Oddaj mój wagonik. Ja nie wiem. Ja pamiętam, że spadało. A przez pajęczynę to nie spada.
Masz ten wagonik.
Dawaj. Mam pytanie. Woźnie się chyba nudziło.
Co?
Dlaczego woźnie jest wielki tor?
A co? Co?
No. W ogóle remont mam zrobić szkoły.
Że w lecie.
A, nie pokazywałam wam nowej miejscówki. No i kto zniszczył do tego wejście?
Nie wiem. Ja, może ja, może nie.
Kto zabudował wejście? Tu była taka klatka, ja się... To ty zrobiłeś.
Kto tak powiedział?
Bo ja dzisiaj nawet... Ja dzisiaj jak... Może normalnie, czy może 13 minut temu ja tu widziałem tą klatkę. A już nie ma jej. Pewnie rozwaliłeś. Tutaj jest logopeda.
Ja nie wiedziałam, po co jest. Niemożliwe.
No bo tutaj się schodzi do logopedy i do kozy. Tylko że koza jeszcze jest podczas remontu.
Co to jest koza? Co to jest?
Niegrzeczni uczniowie idą do kozy i siedzą tam.
Teraz.
W zamkniętym pomieszczeniu tam są tylko ławki.
Tu, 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 tu.
Ale to bardziej w amerykańskich szkołach jest.
Sorry, widzowie, czasami jestem. Sorry, widzowie, czasami jestem porąbany.
Jeszcze mam pytanie jedno. To jest chyba Arimari, tak, to jest Arimari.
No.
Bo ona tu zrobiła sobie normalnie ten jak u babci 70-letnie.
O.
Mogę wiedzieć, co zrobić z tymi nożyczkami?
Ale co?
A, to do Arimari.
Nie.
Ej, chodź do mnie do domku, tam na Kacprowicach.
Nie. Zamknij to sposób. Kupiłaś całkiem.
Czekaj, bo coś tam się zmieniły.
No dobra, idę.
Dwie rzeczy, które też muszę widzom pokazać.
Chodź, weźmiemy rybki.
Dobra?
Rybki weźmiemy do pływania. Do wanny.
To poczekaj chwilę, dobra?
Bierzemy?
Dobra.
Czekaj.
A czemu nie? Zobaczymy, czy będą pływać, nie?
Bo ja niszczę pewną rzecz, której już nie trzeba.
Dobra, to chodź do mnie do tego domku.
O, jedzie syrena, jedzie. Nie chcę syreny.
Nie chcę.
A ja też nie chcę.
Dobra, ja jestem już... Gdzie ty jesteś? W kreatywem. Kreatywem oczywiście, jakbyś nóg nie miał.
Nie, nie kreatywem, po prostu jedną rzecz robię.
Teraz musisz to robić. Dobra, to ja to wam tylko pokażę.
No. Nie dam ci no, nie będzie ci na głosu. Dziewczyno, zgłupiałaś całkiem.
Pierwsza rzecz, że nie mam drzwi. Druga rzecz to tutaj.
<laughs>
Takie coś. Też jest ogólnie w budowie, ale
Mikołaj,
No.
będzie za niedługo.
gdzie dać naklejkę?
Będzie za niedługo zrobione, więc super.
Tutaj.
Kolejną rzeczą, która już jest zrobiona tutaj właśnie, o.
Gdzie? No właśnie się zastanawiam, co się stało.
To kowadła i...
Już tam lecę.
A chodź, tatuaż zrobimy.
Jezus Maria. No ja się nie...
Chciała.
Dobra.
Leciałam.
A i tutaj takie coś, ale do tego to my już bardziej was wprowadzimy.
No i co się zmieniło?
Jak? W środku. Chodź, czekaj, chodź tu jeszcze.
No.
Zobaczcie, że mam drzwi. Super. Kolejną rzeczą.
No. <laughs>
<laughs>
To co?
Tutaj będzie spiżarnia. Ale na razie tutaj. Tutaj jest magazyn, a tutaj będzie spiżarnia z jedzeniem. Dobra, chodź, jeszcze ostatnia rzecz. Najlepsza.
Co bierzemy do kąpania?
Niestety usunąłem to, ale ty możesz też to usunąć.
Gdzie elektryk?
Usunąłem twój pokój. Przez jedną rzecz. Fajną rzecz.
No jaki?
No chodź na ten strych. O, dobra.
Jestem. To też.
Pyk, i tu są wszystkie konsole.
I to też.
I tu są te gry.
PS. <laughs>
4. God of War.
Dobra.
Mogę być w tej walizce jest.
Co dobra.
O!
No rozsypiłeś.
O!
Chyba SS.
Patrzcie, wiedziałem.
Widzowie, chodźcie do mnie, bo ja się prowadzę u mnie po moim nowym domku.
Pływa? I krabika. Piłki. Ja wiesz co, weźmiemy piłki.
Ty masz nowy domek?
Pływają.
Przecież nie pamiętasz, jak kiedyś zmienialiśmy? Tego widzom jeszcze nie pokazywaliśmy.
Będziemy łowić. Kto więcej wyłowi?
Ale co, jeszcze raz?
Nie chcesz?
Bo kiedy zmienialiśmy ten domek trochę, ale widzom tego nie pokazałem jeszcze.
Aha, nie pokazywałeś tego?
Wannie?
No to tutaj ma pokój, ogólnie on zmienił tylko tyle, że nie ma kuchni nawet.
No to dawaj.
Czy zrobił kuchnię?
Rybki wziąć? Chodź, ty weź rybki, ja wezmę wędki.
Tutaj taki telewizor ma, oczywiście kuchni nie
Masz, weź rybki.
To jest salon.
ma.
To jest salon, proszę bardzo. Chodź tu.
To jak będziemy wędkować w wannie?
No jak mówiłem, zapomniał o kuchni.
No chodź tu.
No widzieli to. Zestaw dla Franka.
To jest salon. Czekaj.
Ola, przestań.
No ja im pokazywałem to, a ja to się nie zmieniło za bardzo chyba.
Idziesz ze mną łowić?
To jest
Dobra, zrobione.
Nie, ja wrzucę
magazyn. Tutaj jest mój pokój.
To tyle z tego odcinka.
rybki.
Myślę, że wam się taki film podobał.
Mogę? Mogę?
Trzymajcie się, no i pa.
Dlaczego nie mogę? Przestań ojczyć. Ola.
Ej, idziemy na Robloxa?
Czekajcie.